Ten zjazd to kolejna okazja, by się spotkać, a także w szczególny sposób zakończyć obchody siedemdziesięciolecia szkoły.
No fantastyczne. Wszyscy się starali, żeby było pięknie. Jest tak piękna pogoda, że lepszej sobie wymarzyć nie można było.
Sporo osób zagości na tym wydarzeniu.
Tak, będzie prawie sześćset osób.
No i właśnie, czyli uczniowie potrzebują takiego powrotu do przeszłości.
<laughs> Tak, otwarta jest szkoła od godziny trzeciej. Ci, którzy mają ochotę, to przychodzą, oglądają. Wszystkie klasy są otwarte. Sala gimnastyczna, której najwięcej się zmieniło. I u góry te wszystkie przybudówki, siłownia i inne rzeczy. Więc oglądają, wchodzą do szatni i mówią, matko, to nie te kratki, co były kiedyś. No tak, bo dużo rzeczy się zmieniło przez ten czas. W trakcie tych no, siedemdziesięciu w zasadzie lat, chociaż do budynku się prowadziliśmy troszkę później, budynek się zmieniał, warunki się zmieniały, zewnętrzne i wewnętrzne. I no tak, budynek też się zmieniał i na tym można najwięcej zobaczyć, że coś się zmieniło. Od ostatniego zjazdu, trzeciego zjazdu, bardzo dużo się zmieniło, bo był remont szkoły, budynku szkoły, remont sali gimnastycznej, więc pewne rzeczy faktycznie wyglądają troszeczkę inaczej niż były kiedyś. Ale to jest ta sama szkoła, te same duchy. <laughs>
Ja tutaj rozmawiałam z uczniami, byłymi uczniami, mówią, że no trzeba się uczyć.
E, tak, <laughs> koniecznie, koniecznie, bez tego się nie da. Wszędzie e, ważne są wiadomości, ale i umiejętności, które mam nadzieję zdobywają tutaj wszyscy. I stąd też tak chętnie wracają spotkać się.
Absolwenci, którzy pojawili się na zjeździe, mieli okazję pospacerować szkolnymi korytarzami i odwiedzić sale lekcyjne.
I siedzieliśmy w jednej ławce.
I do tej pory się przyjaźnicie?
Oczywiście, ale nie siedzimy już razem w ławce.
No teraz już wiadomo, inne zajęcia. A panowie, powiedzcie mi, jak tutaj spędziliście ten okres nauki?
Bardzo dobrze, nie było łatwo, ale udało się.
Na nauce.
Na nauce.
Tak.
Co, miło wrócić do szkolnych murów?
Oczywiście, bardzo miło, bardzo fajne zdarzenie się no, tutaj zapowiada. Ostatni raz byliśmy chyba w dwa tysiące piątym albo piątym, tak? To był pierwszy nas, nasz zjazd, czyli pięć lat po maturze. Teraz jesteśmy troszkę starsi, przynajmniej kolega.
Jak wiele zmieniło się w placówce po latach, niektórzy byli bardzo mile zaskoczeni. Jak podkreślali byli uczniowie Bronka, to właśnie w tej szkole spędzili najpiękniejsze lata nauki.
Bardzo mile wspominam tę szkołę.
No właśnie, jaka to była szkoła dla pana?
Unikatowa, innego liceum nie było wówczas, ogólnokształcącego w Bełchatowie, ale przede wszystkim przez ludzi kapitalnych, z którymi do, do dziś jeszcze utrzymujemy znakomite relacje. Myślę o, o, o koleżankach, kolegach z klasy, którzy się tu powinni za chwilę pojawić.
Czyli co, miłe spotkanie, sentymentalna podróż.
Liczę na to oczywiście.
A takie najgroźniejsze wspomnienia ze szkołą? Niektórzy mówią, o matko, matematyka.
We mnie akurat nie, ale wiem, że taka, takie emocje budziła.
<laughs> Groźne. A pozostałe przedmioty?
Tak.
Są niektóre takie bardzo zapamiętane lekcje.
Och. No, nasza cudowna wychowawczyni, pani profesor Siewierowa, profesor Kobyliński, znakomity profesor Zochniakowa, która uważam, że była najcudowniejszą nauczycielką i, i jest ciągle jeszcze, tak. Także naprawdę ja mam same dobre wspomnienia. Wiem, że to nie jest może powszechne, ale, <laughs> ale zdarzają się i tacy.
Czyli co, miło wrócić do szkolnych murów?
Bardzo. Właśnie próbuję się rozejrzeć.
W ramach czwartego zjazdu absolwentów Bronka w placówce odsłonięto pamiątkową tablicę. Później uroczystości przeniosły się do hali widowiskowo-sportowej. Tam też w wyjątkowy sposób uhonorowano najstarszych absolwentów.